Do you know what this thing is?
<laughs> Po tym alkoholu tak... Do you know what is it? <laughs> O, wizyta u dentysty chyba średnio udana. O, co tu mu sterczy? Blisko było. <laughs> Właśnie pękaj. Nie boję się, gdy to tornado widzę. Wbijam je na pełnej. Wystraszyłam tornado, pokczam! No weź ładoczka, no otwórz, <laughs> proszę. Otwieraj. A matka mówiła, żeby wrócić do domu przed 21. Nie posłuchałam, no. Nie posłuchałam. Nic, zostaje mi tylko siedzieć na wycieraczce. Pępek go. Pępuszek? Pępuszek! Nie ruszę go do powiedziania. Chyba muszę przeczytać. W drugą głowę. Mam jeszcze dwa magazynki, spróbujmy. Ale mu gibie brzuchem. Dobra, nie, to może w stópka, może się biedaczek przykleił. Nie, to nie jest normalne. Nie ruszę go do. To nie jest bug, to jest tylko anomalia. To tylko gra, to tylko gra, to tylko gra. Borsuk, przeszukaj. O kurde! I plecak w plecaku, w plecaku plecak? Tylko nie plecak w plecaku, w plecaku plecak! Mam traumę, zazwyczaj jak grzebię w plecakach, to mnie zabija coś. Rzucam trupem. Okej. O nie. Rzuciłam trup, on wziął i zniknął. <gasps> No, to pierwszy bug mamy już zaliczony. <laughs> Nie wywal się, tylko się nie wywal. Nie wywal się. Nie wywal się, anomalia. Dobra, tu jest zepsuta. Zawsze musisz grać na premiery. O! Że żyje! Ha! Przełamałam to! Umiem popsuć, to umiem naprawić. Wiedziałam. <laughs> That moment she knew. Trafiłam na minę. <laughs> Asia tak się nie rozbraja min. Działa, działa. <laughs> Ten moment, ja czułam, jak na to natypnęłam i tak o no. <laughs> O, a ty gdzie się schowałeś? Nie bawimy się w chowanego, mój drogi. Nie bawimy się w chowanego. <laughs> Zaczynam kumać, o co chodzi z tą anomalią.
Jednak nie. O, to mi się podoba. <laughs> Kto jest profesjonalnym bagerem gierek? No kto? No teraz jak śpiewasz, cwaniaczku. Tak to się robi. O nie, wyszedł. Gorzej przejdzie. XD. Zapię cię! Nie zapię cię! Zapię cię! Kiedy się zapię! Cwaniura schowała się w budynku! Aż ziemia zatrzęsła. No, cwaniaczku, właduję w ciebie wszystkie magazynki. Granat, nie, bo się sama zabije. Ja wiem, co ty chcesz. Ja nie po to zbagowałam, żeby psuć baga. Spokojnie, mam jeszcze dużo ammo. Strzał w głowę, tylko którą? Spróbuję w lewo. <laughs> Dobrze ci tak! O kurde, takie stópki! O jacie! No zamieciarki przychodzi od przodu, od tych generatorów. No i co teraz? No i po co ja za nim idę w to i z powrotem?
We're getting close. Get moving.
Okej.
So many plants trapped.
<laughs>
And don't forget to warn him. If anything happens to my equipment, he can say goodbye to his career in the ward. I'll make sure of it.
Wiesz, kim ja jestem? Wiesz, kim ja jestem? Czy nie wiesz, kim ja jestem? Siema, możesz przestać.
Why the hell are you skulking around here?
Watch, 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 watch it, dickhead. Watch, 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 watch it. Watch it, dickhead. Watch it. Watch, watch, watch it, dickhead. Watch it. Watch, watch it. Watch, watch it.
Watch it, watch it, pamiętaj, watch it, watch it.
Watch it, dickhead. Yet. Watch, watch it, dickhead.
A potem zostaw łapkę w górę i watch it, watch it, watch it, get watch it, watch it, watch it, watch it.
Watch it. Yet. Watch, watch it, dickhead. Yet. Watch, watch it. Watch it, dickhead.
I słupka, watch it, watch it, watch it.
Yet. Watch, watch.
<laughs> Dobra, ale wy się módlcie, żeby łóżko. Oh no, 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 no. Się módlcie, żeby łóżko tutaj zrobiło save'a. <laughs> Bo będę musiała grać ciągiem. No, taka, no.
Tucker's ass. Or are we hunters worse than mutants?
<laughs> Mam na sobie outfit 50 koła. <laughs> Ciało jak butelka kozakowa.
You know what's fun about being sober? Nothing.
Oho. This is sound of police. This is sound of police.
I've got company, Dark.
Ale widoczki, romantyk. Kurczę. Pali przez maskę? W sumie nie zauważyłam, czekaj. Tak. <laughs> W sumie tak. Pali przez maskę. Ale się sztacha. Skubany. Można, można. Siema, Wikuś. Wikuś, przyniosłam ci prezent. Masz. Jest cały twój. Patrz, co buziaczka. <laughs> No daj buziaczka. No daj, Wikuś, buziaczka. No nie bądź taka. <laughs> Nie zgin tam. Kolego, ty nie widziałeś, jaki ja mam equipment. Patrz tu. Się chodzi, się ma, się odkrywa, się zdobywa, się zbiera, się sprzedaje, się inwestuje. No, jak to się wiecie, trzeba się napracować, byle się nie napracować, ale żeby pracować, ale żeby się nie napracować i nie przepracować przede wszystkim. Ja tu mam już chłopaków od strzelania.
Moving into position. Cover me.
Hop, hop. Ktoś musi wydawać rozkazy. Proste. Skąd ja to mam? Ja to przecież sprzedałam. Sprzedałam i mam. Zjadłam ciastko i mam ciastko! Uuu. Apteczka naukowców. Eksperymentalne leki. Pewnie przeterminowane, choć nie klepią. <laughs> Leżymy. Do śpiulkolotu. To ja zamknę. Zostaw drzwi, framudze. Zostaw te drzwi. <laughs> Ten sam kultury, to ja zamknę za sobą. <laughs> Nie wiem, coś się dziwnego stało. Nie mam chudu. Za dużo wody. Czekaj, a wody się da napić? Da się napić. Czekaj, może odplogujemy. Zapiszę i zobaczymy, po ile się nastąpi reset. <laughs> Czekajcie. O! Zresetowało się! Wiedziałam, że woda to wszystko naprawi. Ja panom pomogę przeprowadzić tę ciężką dyskusję, bo tak przez drzwi to ciężko się, proszę panów, rozmawia. Pan pozwoli, że ja tu otworzę. O! Czyż nie łatwiej teraz porozmawiać, tak? Przepraszam, a pan przejdzie? Pan się przesunie, przepraszam. Dobra, to tędy nie wyjdę. Nie ma to tamto. Szkoda. No, szkoda, szkoda. Się mówi szkoda. Oni się ustawili jak typowe koty.
You'd be better off drinking your coupons than blowing them all on another stupid bet.
Ani na zewnątrz, ani w środku, tylko w przejściu. To jest najlepsze ustawienie kota.
No way. I've got a system.
Nothing personal. Just...
Co? Poczułam się przez moment jak w CS-ie, to nic personalnego, nie. To trauma. Być albo nie być.
I lost my head for this cause, along with...
Oto jest pytanie. Magia lewituje. O nie. Chowamy się. Za nimi idę. Oni wiedzą, gdzie się chować. To ja za nimi. Wszyscy tędy biegną, to ja za nimi też. Jak owieczka. Powiedz, że ja też się schowam tam, gdzie wy. Ono, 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 ono. O nie! Zbejtowali mnie! No! No! Zbejtowali mnie! Nie! <laughs> Jak tak można? O no! Boże, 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 jak mnie zbejtowali. W kolejce się ustawili chyba do śmierci. On się posunie! Nie, nie! Ja to przeżyję! O, wy ćwoki. Powiedz, że się otwierają drzwi. Ja żyję, ja żyję, ja będę żyć. Ja będę żyć, przeżyję to!
Please, this is a secure facility.
O! O! Jak zbejtowali!
No rookie stalkers allowed. Limited access, special...
Tego się spodziewałam. Modlitwa ważna sprawa. A to ty tu leżysz? Cześć, cześć. <gasps> Czary. Wołajcie księdza, egzorcyzm trzeba przeprowadzić! Coś z tobą nie tak. Jakiś dziwny fetysz ten pan ma. Przepraszam, wszystko z panem w porządku. A, bo on jest ranny. <laughs> To by wiele tłumaczyło. No. Co kobieta trzyma w swojej torebce? <laughs> No, latarka w stalkerze nie oddaje w nocy, ale zawsze możemy liczyć na naturalną. <laughs> Nie narzekaj na latarkę, bo natura ci da lepszą. Ciśnij. Nie mogę?
Hurts? It'll get worse.
Boli? Gorzej? Oj, spadam.
What? You got here by chance.
Kto mógł umrzeć w ten sposób, jak nie ja? <laughs> Co się dzieje z moją śrubką? <gasps> Zaczarowana śrubka! W tym patchu to zaczarowali śrubki. To jest lewitująca śrubka. Śrubeczka. Zaczarowana śrubka, oma. Tutaj będzie rzucana. Zaczarowana. O, naprawiła się. Gdy widzisz tyle asortymentu, tyle wyposażenia, wiedz, że przed tobą niebezpieczeństwo. O Boże, to nie koniec. To nie koniec problemów. Okej, o nie, o nie, o nie. O nie. O! <laughs> Ja właśnie aktywowałam nowy lęk gracza. Drzwi.
What are you doing? No snacks till the third shot.
O, trafiliśmy do tej komnaty. O, dobra. Gdzie będzie wasz kolega? O, patrzę.
Szubi-dubi dance. Ło, co lata i strzela! <laughs> Ten jeden cheater! Ten jeden cheater w CS-ie, nie? Chyba mu się skończyła amunicja. On jest przeciążony, bo ja w niego władowałam. Takiego muła to ja rozumiem. Jeszcze się ustawię, żeby wygodnie go <laughs> chwycić. Nie, ja tylko jeden kieliszek wypiłem. Jeden kieliszek, patrz, potrafcie samolocik. <laughs> Burza, burza, burza. O nie, czy co? Znowu piwnica mi pokazuje. Ale kicha. Nie wiem, że zepsułam gierkę. No bo, o, załapało. Jej! Jeszcze więcej. Stać. O, już wydałam wszystkie pieniądze? Widzicie, jak to szybko poszło? Już teraz rozumiecie, co się dzieje z moimi pieniędzmi. Za każdym razem po wypłacie, nie? Za każdym razem po wypłacie. 3, 2, 1. Idę. <clears throat> Tam jest podwójny damage. Chłop na środku. Coś tu się ten baguje lekko. O! O kurde, chyba naprawdę wiara go uniosła. Jak ja mam chwycić? Ej, mógłbyś spaść na ziemię? Zejdź na ziemię. No nie wierzę, po prostu co jeden bug to lepszy. Ten moment jesteś nocnym markiem. <laughs> Wstajesz z rana, a tu <laughs> wypala oczy. Dobra, przeżyjemy tę emisję. Cali zdrowi, cali zdrowi, cali zdrowi. Powrócimy wciąż silniejsi i gotowi. I na sidequesta wciąż gotowi, wciąż gotowi. Co tu tak się dużo dzisiaj śpiewa, dużo śpiewa. To jest wina tego kozaka, bo żyć tu jakoś trzeba. <laughs> Żyć tu jakoś trzeba. Tu jest to. Słucham, jest taka awantura. No gram jeszcze. <laughs> Jakiego pierdziel od kota dostałam. Ile można grać? <laughs>
Watch, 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 watch it. Watch it, dickhead. Watch it. Watch, watch, watch it, dickhead. Watch.